Jakie wartości stoją za podejściem Pani do projektowania nowoczesnych przestrzeni?
Nowoczesna przestrzeń to jest coś, co żyje, w czym żyjemy my i nasze dzieci, tak, nasze wnuki. Więc jest to bardzo ważne wyzwanie dla mnie jako konstruktora wszelkiego rodzaju budowli. I przede wszystkim mówimy na dzień dzisiejszy o ekologii, o energooszczędności, a także o indywidualnym podejściu do każdego klienta. Każdy klient ma swego rodzaju wymagania i my musimy to uwzględniać. Także rola projektanta firmy budowlanej jest niesamowicie ważna w dzisiejszych czasach. W czasach, kiedy klient jest coraz bardziej świadomy tego, czego pragnie, czego chce, w jakiej przestrzeni chce żyć.
Która z dotychczasowych realizacji była najbardziej przełomowa i dlaczego?
Każda jest przełomowa. Każda w ciągu ostatnich 20 lat, każda była przełomowa, każda ważna, bez względu na to, jak była wielka i bez względu na to, gdzie była. Z całą pewnością największym wyzwaniem dla nas, jako firmy Domikon, była realizacja w Australii ze względu na odległość, a także na wielkość. Realizacje w Australii charakteryzują się tym, że mają ponad 400 metrów kwadratowych powierzchni i trzeba je bardzo dobrze przygotować logistycznie ze względu na masakryczne koszty transportu. Fantastycznym wyzwaniem były budowy ekologiczne we Francji, w Niemczech, gdzie musieliśmy przejść testy na nasze materiały, tak żeby nasi klienci, ekolodzy, byli zadowoleni. Fantastycznym wyzwaniem były także realizacje w Danii. W Danii pracowaliśmy z wybitnymi architektami i musieliśmy sprostać ich wymaganiom, ich wizjom oraz wymaganiom klientów duńskich. Także każda realizacja, zarówno w Polsce, jak i na świecie, jest niesamowitym wyzwaniem i niesamowitym przeżyciem.
A jakaś realizacja z Polski zapada Pani w pamięć? Z naszego kraju?
Realizacja w Polsce, no to z całą pewnością osiedle domów jednorodzinnych niedaleko Stronia Śląskiego. Też fantastyczna realizacja, fantastyczni klienci. No i musieliśmy tam dostosować się nie tylko do wymagań naszych klientów, ale również do wymagań ekologicznych, miejscowych wymagań.
Rynek jest bardzo dynamiczny. Jakie technologie lub rozwiązania będą według Pani definiować przestrzeń przyszłości w ciągu najbliższych 10 lat?
To jest trudne pytanie, bardzo trudne.
Same takie mamy. <laughs>
<laughs> Dlatego, że klienci się zmieniają, zmieniają się ich wymagania, zmieniają się ich marzenia. I myślę, że następne 10 lat to są przede wszystkim domy inteligentne, które będą mogły sprostać wymaganiom tych klientom w sposobie ich życia, bo sposób życia ludzi bardzo się zmienia. Kiedyś byliśmy bardziej stacjonarni, dzisiaj przemieszczamy się po całym świecie i ten dom będzie musiał z nami rozmawiać, będzie musiał sprostać naszym wymaganiom cieplnym, termicznym, naszym wymaganiom przede wszystkim o koszty jego utrzymania. No i co najważniejsze? Najważniejsze, żeby był zdrowy, zarówno dla naszych klientów, jak i dla środowiska, dla całej planety. Bo w tej chwili ślad węglowy, ekologia, energooszczędność to jest to, o czym mówimy najwięcej i to, na czym nam najbardziej zależy.